Aplikacja H P na komputery osobiste. Wyszukiwanie problemów z dźwiękiem. Aplikacja H P jest aplikacją docelową do zarządzania urządzeniem H P i akcesoriami. Narzędzia pomocy technicznej do wyszukiwania problemów z dźwiękiem na urządzeniu znajdziesz u dołu kafelka Rozwiązywanie problemów i poprawki. Funkcja Rozwiązywanie problemów i poprawki obejmuje narzędzia do rozwiązywania problemów H P, do diagnozowania i rozwiązywania problemów z systemem, przez które spada wydajność. Aby uruchomić sprawdzanie dźwięku na komputerze, kliknij opcję Wyszukiwanie problemów z dźwiękiem. Narzędzie Sprawdzanie dźwięku H P rozwiąże problemy i zoptymalizuje dźwięk na komputerze. Kliknij przycisk Dalej, aby uruchomić narzędzie sprawdzania dźwięku H P. Narzędzie zidentyfikuje wszystkie zintegrowane urządzenia audio w komputerze, w tym głośniki i mikrofony oraz zewnętrzne urządzenia audio. Następnie uruchomi ono diagnostykę dźwięku z wszystkich urządzeń audio. Na koniec narzędzie Sprawdzanie dźwięku H P wyświetli specyfikację połączonych urządzeń audio i szczegóły diagnostyki audio oraz kontroli mikrofonu. Kliknij przycisk Testuj dźwięk, aby uruchomić dodatkowe testy, w tym głośności głośników. Ten test rozpoczyna instalację sterownika audio komputera i uruchamia testy audio w celu weryfikacji odtwarzania dźwięku z głośników. Jeżeli problemy z dźwiękiem nadal występują, kliknij przycisk Nie słychać dźwięku, aby wykonać dalsze kroki rozwiązywania problemów. Możesz również wrócić do aplikacji H P.